Cześć, Bartek Urban. Zapraszam do testu Citroena C cztery X. I Citroen C cztery X był już na moim kanale, ale był w wersji elektrycznej, a teraz jest to odmiana spalinowa. Spalinowa, która od elektrycznej różni się tylko jednym – rurami wydechowymi. Ba, jak wybierzemy podstawowe wyposażenie F I L, to rury w odmianie spalinowej też są schowane i wtedy jedyna różnica to literka E przy nazwie w odmianie elektrycznej. Czyli auta są niemal identyczne i są dziwne, co mi akurat się podoba. Citroen od zawsze był dziwny i ten też taki jest. Zresztą sam producent określa C cztery X jako miks S U V-a i fastbacka. I tak też auto wygląda. Jest jakby nieco podniesione, ma opadający dach z tyłu i do tego plastikowe osłony. Co ciekawe, jest sedanem, mimo iż wygląda jak liftback. I to moim zdaniem jest wada, bo liftback byłby znacznie praktyczniejszy. Ale jeszcze zanim sprawdzę pojemność i praktyczność bagażnika, to omówmy jedną sprawę. W wersji elektrycznej narzekałem na spasowanie maski, które było krzywe. Tutaj spasowanie jest dużo lepsze, ale znowu problem jest na klapie. Odklejają się literki. Ach, ta francuska kontrola jakości. I wcześniej mówiłem, że auto wygląda, jakby było podniesione i faktycznie jakby, bo prześwit to piętnaście centymetrów, czyli jest zwykły. W takim razie wróćmy do bagażnika. Kufer ma solidne pięćset dziesięć litrów i co ciekawe, według producenta jest dokładnie taka sama wartość jak dla odmiany elektrycznej. I mając tylko elektryka, chwaliłem producenta za to, ale teraz widzę, że jednak to małe kłamstwo. Albo inaczej, bagażniki są takie same, ale do podłogi, bowiem pod podłogą odmiana spalinowa ma dużo więcej miejsca, zwłaszcza tam głębiej. Oba bagażniki mają na górze jakieś pręty, o które można zahaczyć, jak się mocno spakujemy, i oba bagażniki nie mają haczyków i nie mają gniazda pod zapalniczkę. Na tylnej kanapie nie ma już żadnej różnicy, czyli i w jednej, i w drugiej wersji nie mieszczę się i wbijam się głową w dach, a przypominam, mam sto osiemdziesiąt sześć centymetrów wzrostu. Jest za to podłokietnik, są złącza, nawiewy czy przejście do bagażnika. Z tym, że przejście i podłokietnik są tylko w dwóch najbogatszych wersjach wyposażeniowych. W podstawie tego nie dostaniemy. Wskakujemy na przód, gdzie jest dużo wygodniej. Tu się bez problemu mieszczę, a zarówno kierownica, jak i fotel są regulowane manualnie. Chociaż w opcji jest elektryczne regulowanie, ale tylko wysokości i oparcia, a na odległość odsuwamy ręcznie. Ciekawe rozwiązanie. W takim razie pora sprawdzić, czy deska jest ciekawa. Deska, która jest identyczna jak w odmianie elektrycznej i deska, która też jest identyczna jak w zwykłym modelu C cztery. Jest więc prosto, ergonomicznie i nawet nieźle wykonane. Na zdjęciach czy filmach wygląda nieco plastikowo, ale na żywo poza Piano Black nie ma się do czego przyczepić. Podoba mi się też to, że najważniejsze funkcje, czyli audio i klimatyzacja, są pod fizycznymi przyciskami, a jedynie co mi przeszkadzało, to brak możliwości odpalenia chwilowego czy średniego spalania na stałe na zegarach cyfrowych. Da się włączyć, ale tylko na chwilę, po czym to wszystko znika.
W ogóle zegary cyfrowe są dość czytelne i pasują do wnętrza. Tak jak i multimedia, które niestety czasem działają z opóźnieniem, a jakość kamery cofania jest wciąż kiepska. Jest za to dużo schowków, w tym też opcja, której nie rozumiem, czyli ten wysuwany system do montażu tabletu. No ale dobra, w takim razie pora na silnik, bo w zasadzie w tym materiale on jest najważniejszy. Pod maską C cztery X może pracować jeden z trzech silników. Mamy wersję elektryczną o mocy stu trzydziestu sześciu koni, mamy diesla jeden pięć cztery cylindry o mocy stu trzydziestu koni oraz benzynę jeden dwa trzy cylindry turbo o mocy stu lub stu trzydziestu koni. Fajnie, że mamy wybór, jednak brakuje, moim zdaniem, nieco mocniejszej benzyny i nieco mocniejszego diesla. Takie sto pięćdziesiąt koni w dwulitrowej benzynie czy dieslu, no byłoby idealne. Ale skoro nie ma takich jednostek, to ja wybrałem do testu wersję jeden dwa PureTech sto trzydzieści koni z automatem. Jest to znana trzycylindrowa jednostka, która ma wadę w postaci kultury pracy oraz zalety w postaci osiągów i zużycia paliwa. Najpierw kultura pracy. Silnik, klasycznie dla trzycylindrówki turbo, warkocze i niestety czasem wpada w wibracje, które czuć w kabinie, zwłaszcza jak jest nierozgrzany. Ale znowu dźwięk wydechu podoba mi się, jest charakterystyczny dla trzech cylindrów i brzmi moim zdaniem dobrze. Dobre, czy tam może wystarczające, są osiągi. Katalogowo auto robi setkę w dziesięć przecinek trzy sekundy i pora to sprawdzić. Dokładnie dziesięć przecinek trzy sekundy, czyli to, co deklaruje producent. Do zwykłego, takiego miejskiego toczydełka wystarczy. Jedynie reakcja na gaz, a raczej reakcja skrzyni biegów na redukcję, powinna być szybsza, bo jest duże opóźnienie.
Dla porównania, elektryk przyspiesza w dziesięć sekund i tam jest nieco lepsza reakcja na gaz, ale wciąż nie idealna. Z drugiej strony elektryk może jechać maksymalnie sto pięćdziesiąt kilometrów na godzinę w trybie sport, a w zwykłym trybie sto trzydzieści. Podczas gdy odmiana spalinowa w każdym trybie może lecieć dwieście dziesięć kilometrów na godzinę. Tu jest duża różnica. I uważam, że osiągi i silnik wersji spalinowej jeden dwa są do tego auta wystarczające, co też jest po części spowodowane niską masą. C cztery X z tym zestawem, czyli automatem i tym silnikiem jeden dwa, waży tysiąc dwieście siedemdziesiąt osiem kilogramów, co na dzisiejsze standardy i auto, które ma cztery przecinek sześć metra długości, jest bardzo małą wartością. Odmiana elektryczna waży o trzysta kilogramów więcej, czyli tysiąc pięćset osiemdziesiąt cztery kilogramy. Mały jak na elektryka, ale jednak znacznie więcej niż spalinowe C cztery X. I to uwagę czuć. Czuć w prowadzeniu i czuć w komforcie. Chociaż nawet elektryczna wersja jest bardzo komfortowa, a tutaj jest jeszcze lepiej. Zawieszenie to MacPherson z przodu i belka skrętna z tyłu, ale zostało tak ustawione, że autem się bardzo komfortowo podróżuje. Oczywiście nie nadaje się do bardzo szybkich zakrętów, ale też mocy nie ma tyle, żeby je tak bardzo szybko pokonywać. Pod względem komfortu jest bardzo, ale to bardzo dobrze. I równie dobrze jest pod względem spalania. C cztery X z tym silnikiem jeden dwa pod maską spala przy stu czterdziestu około siedmiu litrów, a przy stu dwudziestu pięć i pół. Świetne wyniki. W mieście też nie ma tragedii i będziemy oscylowali koło ośmiu litrów nawet w dużych korkach. Bak paliwa ma pięćdziesiąt litrów, co w mieście starcza na jakieś sześćset kilometrów, a na trasie od siedmiuset do dziewięciuset kilometrów. Porównując to do odmiany elektrycznej, która w mieście potrzebowała czternaście do piętnastu kilowatogodzin, jest to dwa razy większy zasięg. Elektryczne C cztery X miało zasięg na poziomie trzystu kilometrów w mieście, natomiast na trasie przy stu czterdziestu zużywało dwadzieścia pięć kilowatogodzin, a przy stu dwudziestu około dwudziestu dwóch, czyli zasięg na trasie to sto dziewięćdziesiąt no dwieście trzydzieści kilometrów, czyli zasięg w trasie jest czterokrotnie niższy. Tu jest przepaść. W czasie tankowania też, bo elektryk ładuje się do pełna około godziny, a tankowanie spalinowego trwa około pięciu minut. No dobra, to może koszty przejechania stu kilometrów są niższe w elektryku? Więc klasycznie, dwa scenariusze. Tankowanie w domu ze swojego gniazdka i tankowanie na mieście z publicznych ładowarek. W domu jedna kilowatogodzina kosztuje około no, siedemdziesięciu groszy, więc przejechanie stu kilometrów w mieście kosztuje czternaście razy zero przecinek siedem złotego, czyli około dziesięć złotych.
Spalinowy pali osiem litrów, czyli osiem razy obecnie sześć przecinek sześć, daje nam pięćdziesiąt trzy złote. Elektryk w mieście jest ponad pięć razy tańszy, ale tylko jak tankujemy w domu. Na mieście i na trasie jedna kilowatogodzina kosztuje od dwóch do czterech złotych w zależności od operatora, czyli w mieście sto kilometrów kosztuje wtedy od dwudziestu ośmiu do pięćdziesięciu sześciu złotych. W trasie natomiast elektryczny C cztery X na sto kilometrów będzie nas kosztował od szesnastu złotych, jeśli tankujemy prądem w domu, co będzie ciężkie na trasie, oraz od czterdziestu sześciu do dziewięćdziesięciu złotych tankując na publicznych szybkich ładowarkach. Wersja spalinowa na trasie będzie nas kosztowała około czterdziestu złotych, czyli w mieście jest znacznie taniej jak elektrykiem, a na trasie taniej jest spalinowym. No to teraz najważniejszy aspekt. Cena początkowa. Testowana odmiana jeden dwa PureTech sto trzydzieści koni, automat i wyposażenie Shine, czyli niemal najwyższe, to wydatek stu trzydziestu siedmiu tysięcy złotych. Podczas gdy elektryk z tym samym wyposażeniem i niemal tą samą mocą kosztuje dwieście tysięcy złotych. Różnica więc to aż sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. Okej, elektryki mają jeszcze dofinansowanie w kwocie osiemnaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt złotych lub dwadzieścia siedem tysięcy złotych, jak mamy kartę dużej rodziny. Ale nawet wtedy różnica w cenie to czterdzieści cztery lub trzydzieści sześć tysięcy złotych. A to nadal ogromna różnica, która pewnie nigdy nam się nie zwróci. A z elektrykiem będzie tylko więcej zabawy, władowanie i szukanie tanich i niezajętych ładowarek. Elektryk się w tym aucie nie opłaca. Pomijając już fakt, że za te dwieście tysięcy złotych można kupić znacznie szybsze i oszczędniejsze elektryki. A spalinowe C cztery X to naprawdę fajne, poprawne, dobre auto. Jest ciekawie narysowane, jest w miarę praktyczne, proste w obsłudze i dobrze wykonane. Klasycznie, jak w całej gamie Stellantis, brakuje silniku do wyboru, ale tutaj wystarczy to jeden dwa lub diesel jeden pięć. Gdyby tylko cena była poniżej stu tysięcy złotych za podstawę, to byłaby to naprawdę bardzo fajna, budżetowa propozycja. Tak, budżetowa. To znaczy, ja wiem, że sto tysięcy złotych to wciąż jest bardzo drogo, ale niestety ceny wszystkich samochodów już są tak wysokie. Cześć!